No cześć moi mili. Eee, dziś będzie dość ciężki temat, tak? Badany przez y, naukę, y, także tą oficjalną, biologię, tak? Bo chociażby y, pan profesor Kaczmarzyk, y, powiedzmy naczelny biolog tego kraju, y, bardzo mocno to <laughs> porusza. Y, Odrzucenie wczesnodziecięce i jego wpływ na nasze późniejsze życie. Bo bardzo często tam właśnie jest clue tego, co my będziemy później przeżywać. I oczywiście, że uwarunkowania późniejsze, odrzucenie wczesnodziecięce ma miejsce do drugiego roku życia, do pierwszego nawet. Oczywiście, że później wczesne dzieciństwo, kiedy kształtuje się nasza osobowość do siódmego roku życia, będzie ważne. Wiek dojrzewania też. Uwarunkowania później społeczne yy, yy, także, tak, środowiskowe. Ale tam został ukształtowany, w ciągu naszych pierwszych dwóch lat, został ukształtowany trzon, który często będzie dla nas nie do przeskoczenia, który często będzie dla nas niezidentyfikowalny, jeżeli nie będziemy tego wiedzieć. I mam nadzieję, że ten filmik chociażby <laughs> pomoże wielu z wam zobaczyć to. My czasami dopiero w pewnym momencie życia to widzimy. Znam mnóstwo osób, które to zobaczyło i które wtedy odkryło, gdzie leży szpilka, która blokowała jeden z dwudziestu kół zębatych, bo pierwsze nie mogło ruszyć. Żadne nie mogło ruszyć w ich zegarku. I teraz tak. Założenie pierwsze. Dziecko do pewnego momentu ma wspólną świadomość ze swoją matką. Wspólną świadomość. Nie czuje się odrębnym organizmem. To już jest stwierdzone naukowo, tylko trwają debaty, do którego momentu. Tak? Niektórzy mówią, że w momencie porodu już. Niektórzy mówią, że szkoła feministyczna, którą bardzo szanuję, yy, mówi, że do trzeciego miesiąca, a potem kobieta już może iść zdobywać świat, tak? Yy, są szkoły, yy, chociażby pan doktor Kaczmarek, jeżeli, profesor Kaczmarek mówi, jeżeli dobrze pamiętam, że do, Kaczmarzyk do drugiego roku życia. Ja jestem człowiekiem wyznającym teorię złotego środka. Pierwszy rok. Do pierwszego roku życia. <laughs> Dziecko czuje się jednym organizmem z matką. Dziecko potrzebuje matki cały czas koło siebie. Cały czas. Yy, <laughs> jeżeli tej matki nie ma, <clears throat> no właśnie, co się dzieje? Abstrahując od tego, kiedy płód, zygota staje się dzieckiem. Okej, to jest indywidualna sprawa każdego z nas. Mówię to po to, żeby nie zostać wsadzony do worka, do którego mi jest daleko, z napisem pro-life, <laughs> prawda, do którego próbowano mi już kiedyś wsadzić. <clears throat> Ktoś może uważać, że w momencie poczęcia. Ktoś może uważać, że jak Chińczycy czy Wietnamczycy, że, osiem, że osiemnaście miesięcy przed urodzeniem, czyli dziewięć miesięcy, tak, przed poczęciem. Ktoś może uważać, że w momencie, kiedy bije serce, w momencie, kiedy szyszynka się uaktywnia, w momencie, kiedy dziecko przechodzi, płód przechodzi taki skurcz w pewnym momencie, że tam wtedy przychodzi dusza. Okej, to jest już yy, Indywidualna sprawa każdego z nas, tak? Pomijając to, że płód nawet, nawet, nawet w ciągu pierwszych dni te komórki, tak, nawet jeżeli ktoś uważa, że nie, jest, nie są człowiekiem, <laughs> czują, jeżeli jest, matka jest w potężnym stresie jakimś, tak, bo chociażby ciąża jest wynikiem gwałtu, te komórki czują to. Ten kortyzol zalewa tą całą kobietę, tak? Na poziomie energetycznym, jeżeli uznajemy, że jest coś takiego jak wibracje, te komórki też przenikają, przenika wibracja tego, co się dzieje. Ale nawet jeżeli tego to abstrahujemy, tak, to ten moment, kiedy tworzy się ta zygota, <laughs> jest w potężnym stresie, tak, z zalaniem kortyzolu, adrenaliny, walki, ewentualnie zastygnięcia, trudno tak naprawdę udowodnić, co tam się dzieje. <clears throat> I teraz tak. Jeżeli ma miejsce coś z punktów, które będę wymieniał. Pierwsze, <laughs> dziecko jest nieplanowane. Dziecko z przypadku, tak? Eee, pojawia się ciąża i rodzice, zwłaszcza mama, <laughs> zastanawia się, co dalej. Czy ja dam radę? A może usunąć? Eee, to mi pokrzyżuje życie. Kurczę, miałem iść na studia. Miałam, no, miałam pięknie żyć, być gwiazdą Hollywood, a teraz będę musiał się, musiała się użerać z dzieckiem, tak? <laughs> Albo okej, fajnie, cieszę się, no ale, ale czuję niepokój, niepewność, czy ja dam radę? Pierwsze dziecko, nie? Albo na przykład drugie, albo mąż alkoholik, nie? Mamy trójkę dzieci, a tutaj dalej yy, będzie yy, kolejne, tak? I, i co dalej? Czy to ma sens, tak? Będziemy to czuli. Dziecko ma wspólną świadomość z matką. Jeżeli matka czuje niepewność o istnienie, dziecko będzie się czuło niepewnie. To jest normalne. No mamy wspólną świadomość z matką. Jej uczucia są naszymi uczuciami. Do, ja twierdzę, że do pierwszego roku życia. W fazie prenatalnej także. Jeżeli się pojawi sytuacja, <laughs> kobieta zostaje potrącona przez tramwaj. To są sytuacje prawdziwe, <laughs> z którymi miałem styczność, tak? Więc jeżeli ktoś mnie ogląda, oczywiście incognito, to serdecznie pozdrawiam, tak? Jeszcze raz, jeszcze raz chylę czoła. Kobieta zostaje potrącona przez tramwaj z dzieckiem w ciąży. <laughs> Lekarze mówią albo pani, albo dziecko. Kobieta się zaczyna zastanawiać. Dość długo. Ale w końcu decyduje się, że, yy, że okej, okay, zaryzykuje. Dziecko się rodzi. Ale idzie później sygnał, idzie później w życie taka niepewność, lęk co do własnego istnienia. Bardzo duży. Zahaczający o borderline nawet. Kolejna sytuacja. Kobieta chce usunąć dziecko. Idzie i leży na fotelu ginekologicznym <laughs> już, ale zobaczyła narzędzia, Jak narzędzia tortur, tak? I to jest za dużo. Uciekła. Uciekła. A dziecko w tym momencie, <laughs> które tam było, tak? Nawet zakładając, że jeszcze, okej, dobrze, nie było dzieckiem, tak? Było płodem. No czuje, czy płód czuje? My tego nie wiemy. Możemy tam się sobie debatować. <laughs> Ale na poziomie biologicznym czuję kortyzol, adrenalinę, falę strachu. Na poziomie energetycznym czuję to samo, na poziomie wibracyjnym też czuję. A na poziomie y, świadomości, którą jest świadomość matki, jest nie chcę, żeby to dziecko było istniało. A nagle, dobra, boję się. Uciekam. czterdzieści pięć lat potem dziecko ma ciężkie borderline. Nie wie, czy istnieć. Nie wie, czy jego istnienie ma uzasadnienie. Nie wie, czy jego yy, byt jest zalegitymizowany. Nie wie. To nie tak, że chce się zabić. Nie wie. Każdy dzień jest dla, jest nieistnienie. Ja nie wiem. Takich przypadków jest mnóstwo. Możemy szukać przyczyn, tak? Ale w tych sytuacjach, o których mówię, te dwie rzeczy zaistniały. Ta sytuacja, jak się dzisiaj czujemy, ta sytuacja, jak, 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 która zaszła w dzieciństwie. <clears throat> Kolejna rzecz, poród. Czy ciężki poród? Dziecko nie chce wyjść, albo matka nie chce wypchnąć dziecka, nie chce tego dziecka na tym świecie. Zostaje po trzech dniach wyciśnięte, ciężki poród. Albo wcześniak. Rodzi się inkubator, cesarskie cięcie. Szok dla, ma- dla małego dziecka. Inkubator. I co dziecko czuje w inkubatorze przy założeniu, że ma wspólną świadomość z matką? No wcześniej było w przyjaznym ekosystemie. W przyjaznym ekosystemie. Ląduje w inkubatorze. Nie ma mamy. Mama jest za szybą. Dziecko jest tylko i wyłącznie tu i teraz. Nie zna pojęcia przeszłości, przyszłości. To się rodzi dopiero później. Ego rodzi się później. Ego, które mówi nam, coś się stało, więc ja się boję, żeby to się nie stało. Nie, dziecko nie wie. Tak jak roczne dziecko, półtorej roczne, gdzieś tam zaczyna mówić, wypadnie zabawka z, wypadnie zabawka z kołyski, z łóżeczka. Dziecko nie ma. Nie wie, że ona wróci. Dziecko nie wie, że mama wróci. Nie wie. Była mama i nie ma. <clears throat> Siedzę, jest ciepło, stryk, przenoszą mnie na biegun północny, tak jak tu siedzę. Inkubator, który ratuje życie, ale na poziomie świadomości dzieją się bardzo trudne rzeczy. I okej, chwała za to, że to dziecko później będzie żyło, ale tego typu rzeczy trzeba później przepracować, bo często są y, powodem bardzo dużego dyskomfortu. Y, pierwszy rok życia. Zaistniała jakaś sytuacja i niekoniecznie jest wynikająca z jakiejś patologii, że był alkohol, tak i mama poszła na imprezę i zostawiła dziecko u babci. Ale dziecko przez, powiedzmy, niech będzie dwanaście godzin i dłużej. Dajmy szansę. Nie mówmy, że to będzie trzy czy cztery, dwanaście. Zostaje u babci. Nie ma własnej świadomości. Mama idzie.
Tak jakby nam ktoś wykręcił pół mózgu i poniósł gdzieś tam. I do tego jeszcze nie wiemy, co się stało. My wtedy nie wiemy, co się <laughs> stało, tak? Od razu chciałem yy, wszelkie głosy krytyki. To co, to kobieta ma być przyspawana do dziecka? Nie ma być. Kobieta nic nie ma. Może robić to, co chce. Tylko bądźmy świadomi, że u ssaków wszystkich samica jest przyspawana do dziecka do pewnego momentu. U ssaków ten okres jest krótszy, tak? Bo sarna chodzi zaraz po, yy, po wyjściu yy, z brzuszka mamy, tak? U człowieka ten okres nieporadności trwa dłużej i szczerze powiedziawszy nawet trwa no, z dwadzieścia lat. <clears throat> Bo człowiek ma potężny mózg. Sarna się rodzi z mózgiem, który urośnie tam, ale już niedużo, tak? Człowiek się rodzi, ma taki mózg dorosły, że gdybyśmy się rodzili z takim mózgiem albo z mózgiem nawet w połowie mniejszym, takim, żeby nasze dzieciństwo trwało dziesięć lat, a nie dwadzieścia, to zabilibyśmy matkę w naszą głową, przechodząc przez jej drogi rodne. Jest to niemożliwością. Dlatego rodzi się tak bardzo nieporadne. O tym też yy, pan profesor Kaczmarzyk na swoich wykładach mówi. Biolog, podkreślam, nie szaman, nie yy, macho man jakiś tam, nie ordo iuris. Biolog. I dlatego tu nie chodzi o <laughs> wprowadzanie kobiety w poczucie winy, bo tak, bo ja musiałem zostawić dziecko. Nie. Tu chodzi o te dzieci z czterdzieści lat później, które błąkają się po gabinetach terapeutycznych. Tu nie chodzi o winę. Kobieta często musiała iść, bo zachorowała, poszła do szpitala, bo ojciec był alkoholikiem, więc musiała załatwić coś w tym. Tu nie chodzi o poczucie winy, podkreślam, żeby uciąć tego typu dywagacje. Natomiast chodzi o to, żeby uświadomić tym ludziom, którzy później szukają. Ta mama już często nie żyje. Tu nie chodzi o poczucie winy do niej, nie ma czegoś takiego słowa jak wina. My nie mamy wybaczyć, mamy odpuścić, tak? Tym bardziej, że często to nie zależało od rodziców. Tu chodzi o to, o tych ludzi później, którzy potem cierpią. O to, żeby oni wtedy sobie poradzili. Nie obciążając kogokolwiek winą. Żeby mieli świadomość mechanizmów, które można wyciągnąć. Tej szpilki. <clears throat> Niechciana ciąża, problemy podczas ciąży, wcześniak, <laughs> inkubator, ciężki poród, yy, odstawienie od matki na więcej niż kilka godzin w ciągu pierwszych dwunastu yy, yy, miesięcy życia. Z mamą mamy wspólną świadomość. Znika. No i co wtedy, wtedy czuje dziecko? Będzie mocno, <laughs> ale podam takie mocne trzy case'y, trzy przykłady. <clears throat> Pierwsze, dziecko, które jest wcześniakiem. Drugie, ja czy ty, tak jak teraz siedzimy, przenoszą nas w tych koszulkach na biegun północny. Trzeci, kobieta, która doświadcza gwałtu.
Nie doświadczyłem żadnych z tych trzech y, przykładów, więc mogę się mylić, tak? Aczkolwiek są to sytuacje opisywane przez y, y, sporo literatury. <clears throat> Teraz tak. Dziecko nie ma mamy. Nie ma świadomości, co się dzieje. Nie wie, czy mama wróci. Dziecko zaczyna płakać. Dziecko zaczyna płakać. Bez mamy. Nie ma mamy. To jest chorągiewka. Nie ma mamy. Gdzie jest mama? Gdzie jest część mojej świadomości? Jestem częścią niej. To jest mój ekosystem. Nie ma mojego ekosystemu. Nie ma. Ale po pewnym czasie nie ma siły już płakać. Przestaje płakać. Bo nie ma siły walczyć ani uciec. Dwa podstawowe mechanizmy yy, reakcji u zwierząt, u ssaków. Walka, męska energia, <laughs> ucieczka, żeńska. Dziecko nie zrobi tego, a mamy nie ma. Dziecko zamiera. Druga sytuacja. Przenoszą nas na biegun północny, w tych koszulkach. Na początku jesteśmy w szoku. Co się stało? Przenieśli nas do y, jakiegoś innego ekosystemu. Y, zamarzamy. Trzeba walczyć, szukamy, co robić, tak? Może nam się uda uciec, może nam się uda kogoś znaleźć. Po jakiejś godzinie, może więcej, no ciężko. Przestajemy walczyć. <clears throat> Kobieta jest gwałcona. Próbuje walczyć, próbuje uciec. No ale oponent ma sto dwadzieścia kilo, jest silniejszy fizycznie. Nie da rady. Kobieta walczy o to, żeby walczyć albo uciec, ale nie da rady. <laughs> Więc kobieta zamiera. My wszyscy w pewnym momencie zamieramy. Tylko że te dwa przykłady ma- mają przewagę nad dzieckiem. Bo i my, <laughs> i kobieta wiemy, że to się skończy. W naszej wielkiej traumie wiemy, że to się skończy. My umrzemy. Kobieta wie, że ten gwałt też dobiegnie końca. Może gdzieś się tlić nadzieja, tak, że to przeżyje, tak, bo może to się związać też no, z atakiem na życie. Ale wie, że to się skończy. Dziecko nie wie. Dziecko nie wie. Tu i teraz nie ma mamy. Koniec. Nie wiem. Dziecko nie wie. Nie ma świadomości. Druga rzecz. My w tej sytuacji i kobieta w tej sytuacji ma świadomość i ma co zrobić z tymi strasznymi emocjami, które doświadcza. Możemy to wyprzeć, możemy to wyprzeć, żeby zamrozić. Możemy nie chcieć czuć na przykład. Nie chcę czuć, nie chcę czuć. Dlatego ta kobieta bardzo często później może mieć y, problemy y, w życiu y, intymnym, tak? Chociażby. Zamiera czucie. Nie chcę. To jest jak najbardziej właściwa w danym momencie relacja, choć, reakcja, chociaż bardzo, y, bardzo trudna. Ja nie chcę czuć. Ja wypieram to. My mamy gdzie to wyprzeć. Mamy już jako osoby dorosłe <laughs> świadomość i podświadomość. Możemy wyprzeć to w podświadomość. Możemy starać się tego nie czuć. Możemy chcieć zapomnieć. Umieram. Nie chcę. Chcę, żeby to się jak najszybciej skończyło. Doświadczam przemocy, tak? Tutaj w tym przypadku na tle seksualnym. Choć może być bity człowiek, powiedzmy też, nie kopany.
Nie chcę czuć tego. Mamy gdzie to wyprzeć. Dziecko nie ma. Dziecko nie ma gdzie tego wyprzeć. Nie ma co z tym zrobić. Nie ma podświadomości. Nie wiemy, co się dzieje. Tak naprawdę są teorie, które mówią, że idzie to w ciało. Zastyga w ciele. Zastyga w układzie nerwowym. Zastyga gdzieś w synapsach, tak? W, w którymś z ciał, prawda, yy, w mózgu. Nie mamy świadomości jeszcze, żeby sobie z tym poradzić jako dziecko. Zastyga. Te dwa przypadki jakoś sobie z tym poradzą. No, ten to prawdopodobnie umrze, nie? No chyba że naciągnie na ratunek. Yy, tutaj będzie ciężko, ale też życie będzie toczyło się dalej. <laughs> Tutaj życie też się będzie toczyło dalej, tak? Z tym, że ten mechanizm, tam się już zadziało coś, zastygnięcie, którego możemy być później nieświadomi, bo przecież nie pamiętamy, co się tam stało. Nasza pamięć fotograficzna w czwartym roku się rodzi mniej więcej, trzeci, czwarty. Wcześniej nie pamiętamy, co się dzieje. Ja pamiętam, jak miałem dwa lata, ze żłobka najstarsze wspomnienie i pamiętam, jak siedziało dziecko, które płakało na łóżeczku, a obok niego była taka kupa wielka. I ta kupa była większa od dziecka i nie wiem, kto ją <laughs> zrobił, nie? Bo wyglądało to tak, jakby to była kupa dorosłego. To jest moje najstarsze wspomnienie z życia. <laughs> Nie? Ale tego nie pamiętamy. I tutaj mechanizm, który się narodził, może być integralny, inte, yy, integralny, jeżeli chodzi o nasze późniejsze yy, przeżycia życiowe. I może być jak wielka chmura, która determinuje wszystko to, co później będziemy robić. I jeżeli sobie często tego nie uświadomimy, nie zobaczymy tego małego dziecka, które tam jest, to całe życie możemy jak rodzina Addamsów się przemieszczać, a ta chmura będzie nad nami. I możemy wszystko robić, tak? Ale nie wyjmiemy tego pierwszego, tego gwoździa, tusz, z pierwszego kółka zębatego, które tam jest. Jak to zrobić? Sama świadomość tego i znajomość naszej przeszłości i znajomość tych mechanizmów, o których mówię, nawet ten głupi filmik w tym momencie, czy jakakolwiek literatura, może już być połową sukcesu. Tak, bach, to jest u mnie. I to nie jest, że jakiś kurczę gość z brodą mi to wkręcił, tak? Tylko my to czujemy po prostu, zwłaszcza jeżeli mamy jakąś wiedzę. Czasem jeżeli nie mamy wiedzy, to my to czujemy, bo przecież te oczy tam były, to serce tam było. My to mamy zamrożone i wtedy to się może odmrozić. Nie wiemy skąd, pod, podświadomości jeszcze nie było, <laughs> ale czujemy, że to w ciele. W ciele my się możemy rozmrażać. I potem mężczyzna może się otworzyć na swoją męskość. Kobieta może się otworzyć na, na otrzymywanie, tak? Na y, y, poczuć bardziej swoją kobiecość. Mężczyzna na nadawanie, gdzie był y, zamrożony. Naprawdę warto to zobaczyć. <laughs> Y, możemy to wspomagać, tak? <laughs> Okej, medytacja, hipnoza, psychoterapia, yy, różnego rodzaju techniki yy, pracy z ciałem także, tak? Yy, już nie mówię yoga, tre, tai chi, tak? Różnego rodzaju techniki lowenowskie, uwalniania yy, emocji.
Praca z wewnętrznym dzieckiem, która tu jest bardzo ważna, bardzo ważna. Bardzo dużo można tym zrobić, jeżeli chodzi dobrego. Całą energię dawcy, jaką mieliśmy skanalizowaną na świecie, na innych, możemy ukierunkować na to dziecko. Jego serce jest naszym sercem. Jeśli ten filmik w jakimkolwiek stopniu wam coś pomógł, pokazał, coś poczuliście, coś zrozumieliście, albo po prostu was zainteresował, dajcie lajka i suba. Takie trywialna, trywialna prośba. Natomiast jeżeli tak zaszło, to również jest to wielka moja radość, że mogłem wam to przekazać. I ten temat będę poruszał dość często, czy w filmach, czy, czy, czy w moich tekstach, czy, czy, czy w pracy, bo, bo jest to jeden z elementów, którymi się zajmuję. Słuchajcie, wszystkiego dobrego. Zobaczcie swoje małe dziecko. Tam rodziło się większość tego, tego człowieka, którym dzisiaj jesteście. Wszystkiego dobrego. Hej, zdrowia.